Cześć, dziś pokażę Wam, jak zrobić szybki obiad w piętnaście minut. Potrzebnych jest naprawdę niewiele składników. Marchewka, por, cebula, filet. No do tego wiadomo, śmietanki, przyprawy i inne tego typu rzeczy. Ja dzisiaj zrobię eksperymentalnie kurczaka, nie w przyprawach typowo do kurczaka, tylko wynalazłem dzisiaj w sklepie marynatę o smaku piwa z miodem. Zobaczymy, jak to się połączy z filetem, więc zaczynamy. Kurczaka kroimy w kostkę, wrzucamy do miski. Filet delikatnie polewamy oliwą i wsypujemy naszą marynatę, po czym dokładnie mieszamy. Mięso gotowe, więc możemy rozgrzewać patelnię. Patelnia rozgrzana, więc wrzucamy mięso. Pamiętajmy, żeby nie nalewać oliwy, ponieważ już mamy ją w mięsie. I smażymy do uzyskania złotego koloru z każdej strony. A w tak zwanym międzyczasie możemy już kroić cebulę, por oraz marchew. Do usmażonego mięsa dodajemy warzywa, czyli na pierwszy rzut cebula oraz por razem z marchwią. Z minutkę przesmażamy, po czym wlewamy śmietankę osiemnastkę, mały kubeczek. Co do marchewki pamiętajmy, żeby jak najcieńsze kawałki kroić, żeby ona się szybko zrobiła. Mieszamy. Ok. Następnie serek mascarpone. Tu dokładnie dwieście trzydzieści gram będę dokładał.
Również staramy się to wymieszać, żeby on jak najszybciej nam się roztopił. Jak widzicie, sos już nam się pięknie zagęścił, więc ostatnie zabiegi przy nim, czyli łyżeczka czerwonej papryki oraz łyżeczka czosnku granulowanego. Nie, to ponownie wymieszajmy i możemy dusić przez jakieś pięć do siedmiu minut. Oczywiście od czasu do czasu mieszając. Sos już pięknie wrze. Zapach jest naprawdę cudowny, taki delikatny, ale czuć, czuć ten miodek. Więc naprawdę polecam tą marynatę miodowo-piwną. Nic nie pozostało więcej, jak tylko posypać koperkiem i podawać. Ja to dzisiaj będę podawał z pyzami, lecz myślę, że do ziemniaków, ryżu czy makaronu również będzie pasowało. Dzięki wielkie za uwagę i zapraszam na inne moje filmiki. Na razie, hej.